Cześć, tu Wiktoria, witam Cię na lekcji jogi. Dzisiaj taka lekcja idealna do zrobienia po przeziębieniu, kiedy jeszcze Twoje ciało jest osłabione, ale potrzebujesz się poruszać, bo czujesz się sztywno i po prostu brakuje Ci jogi albo brakuje Ci rozciągania. Żeby nie przedłużać, zaczniemy sobie dzisiaj w pozycji dziecka. Więc złącz duże palce stóp, kolana daj trochę szerzej niż biodra. Przenieś ręce daleko do przodu, oprzyj czoło na macie i tutaj zrób pięć głębokich oddechów. Oddychaj nosem, jeżeli oczywiście nos jest drożny, bo jak wiadomo katar zwykle najdłużej się utrzymuje. I po pięciu oddechach powolutku podnieś tułów do góry i wejdź do klęku podpartego, czyli kolana pod biodrami, dłonie pod barkami. Zrobimy sobie na wdechu plecy wklęsłe, tak żeby trochę rozruszać kręgosłup. Z wydechem plecy okrągłe. Wdech wklęsłe, wydech okrągłe. Wydech do samego końca, wciskaj dłonie w matę. Wdech, wydech. Z kolejnym wdechem podwiń palce stóp. Na wydechu odepchnij się do psa z głową w dół. I tu śmiało kilka kroków z nogi na nogę. Jeżeli masz mocno zatkany nos, tak trochę jak ja dzisiaj, to w ogóle możesz pominąć tą pozycję. Jeśli czujesz dużo ciśnienia w zatokach, to nie ma sensu po prostu nic robić na siłę. Wtedy alternatywą może być po prostu klęk podparty i raz jedną nogę prostujesz, wypychając piętę, czyli rozciągając łydkę, raz druga. I na ten moment w zupełności to wystarczy, jeśli jesteś świeżo po przeziębieniu albo już ono się kończy, ale jednak jeszcze jakieś tam resztki zostały, to śmiało po prostu korzystaj z tego, co możesz robić, nic na siłę. Ok, jeżeli jesteś w psie z głową w dół, to postaw po prostu krok prawą nogą do przodu. Jeśli jesteś w siadzie, w klęku podpartym, po prostu przenieś stopę prawą na miejsce prawej dłoni.
Podnieś tułów do góry i teraz wstaniemy tak, żeby stać na dwóch nogach i lewą piętę kładziesz do środka. Wejdziemy do pozycji Utthita Trikonasana, czyli trójkąt rozciągnięty. Ręce najpierw przenieś na boki, na wdechu wydłuż prawy bok tułowia, z wydechem oprzyj rękę na nodze delikatnie, a druga ręka do góry. Ściągasz łopatki, otwierasz klatkę piersiową i tutaj pięknie już nam się otwiera prawe udo, prawe biodro, rozciągamy udo. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wyjść z pozycji, wcale nie musisz ich robić na siłę. I z kolejnym wdechem podnieś tułów do pionu. Z wydechem daj na chwilę ręce na biodra, zamieniamy stronę, czyli druga stopa do środka palcami, a ta pierwsza na zewnątrz. Ręce na boki, na wdechu wydłuż lewy bok i z wydechem Utthita Trikonasana. Jeśli chodzi o ustawienie dolnej ręki, no to możesz się albo delikatnie opierać palcami dłoni o łydkę lub o pod kolanem lub ponad kolanem, tak naprawdę nie trzeba być super nisko, albo opierasz sobie dłoń grzbietem na nodze i zostajesz bardziej w aktywnej pozycji, która aktywuje mięśnie Twojego tułowia. Jeszcze jeden oddech. I z kolejnym wdechem wróć do góry. Na wydechu ręce na biodra, żeby trochę odpoczęły. Wejdziemy sobie teraz troszkę głębiej do pozycji um, Virabhadrasana dwa, czyli wojownik drugi. Prawe kolano ugnij, lewe zostaw proste i cały czas ta lewa pięta jest najbardziej wysuniętym punktem w Twoim ciele. Ręce przenieś na boki, biodra wyrównaj tak, żeby żadne, szczególnie to prawe, nie było niżej niż lewe. I spójrz za prawą ręką. Trzy oddechy. Dwa. Jeśli ciało pozwala i masz siłę, możesz zejść troszkę niżej biodrami, czyli ugiąć prawe kolano. Następnie przejdziemy do pozycji Skandasana, czyli ręce oprzyj sobie bliżej ugiętej nogi. Nogę prostą odwiń tak, żeby palce były skierowane do góry i zobacz, czy jesteś w stanie tą prawą stopę troszeczkę zamknąć. Następnie skierować biodra w dół i opuścić je jak najniżej. Jeżeli potrzebujesz ułatwienia, to podnieś sobie prawą piętę i po prostu ukucnij w tej pozycji. Teraz czujesz, jak bardziej udo nogi prostej się rozciąga i staraj się stopę skierować palcami do sufitu. Skandasana. Jeszcze tutaj zrobimy trzy oddechy. Jeżeli siedzisz wygodnie w pozycji, złącz dłonie przed sercem, wyprostuj plecy. Dwa. Upewnij się, że nie dociskasz za mocno wewnętrznego łuku prawej stopy. Pamiętaj, żeby cała stopa była stabilnie na macie.
I z kolejnym wydechem połóż dłonie bliżej ugiętej nogi, podnieś biodra, postaw palce lewej stopy i lewą dłoń oprzyj pod barkiem. Kąt skręcony. Prawa ręka idzie do góry, biodra opuszczasz. I jeżeli już czujesz, że jest bardzo intensywnie, po prostu odłóż sobie lewe kolano na matę i zostań tutaj. Jeszcze trzy oddechy. Dwa. Jeden. I teraz jest moment, żeby ewentualnie wrócić sobie do pozycji dziecka, jeżeli chcesz chwilę odpocząć,
czyli tutaj, gdzie już byliśmy.
Albo odstaw po prostu przednią nogę do tylnej i wejdź do psa z głową w dół. Gdziekolwiek jesteś, jeszcze trzy oddechy. Ewentualnie, jeśli ten pies z głową w dół nie jest zbyt idealny na dzisiaj, połóż kolana i możesz zrobić plecy wklęsłe okrągłe, czyli krowa kot. I za chwilkę zrobimy sobie drugą stronę. Więc znowu chcemy znaleźć się w rozkroku. Ja ponownie przeniosę prawą nogę do przodu, żeby być przodem do Ciebie. Ty po prostu sobie stań w rozkroku, ręce na biodrach i teraz moja lewa stopa będzie palcami na zewnątrz, prawa troszeczkę do środka. Wyrównuję biodra, ręce na boki. Pozycja Virabhadrasana dwa, czyli wojownik drugi. Jeszcze trzy oddechy. Dwa. Jeden. Następnie pozycja Skandasany, czyli znowu siadamy głębiej na ugiętej nodze, a tą nogę prostą odkręcamy, tak żeby biodro było bardziej otwarte. No i na początek możesz sobie tutaj zostać w pozycji z piętą w górze, jeśli wiesz, że kładziesz całą stopę bez problemu. I jak już ciało bardziej się przyzwyczai, to wtedy połóż całą stopę. Dosłownie trzy oddechy i idziemy dalej. Ostatnia pozycja, bardziej intensywna. Przekręć ciało do ugiętej nogi, z tyłu pięta w górę i na wydechu lewa ręka w górę, czyli skręt tułowia. I znowu, jeśli czujesz, że jest bardzo intensywnie, połóż tylne kolano. Pamiętaj, nie musisz robić nic na siłę, to ma być przyjemne, to ma być troszeczkę ruchu dla ciała, a nie walka z ego.
I na wydechu oprzyj rękę, cofnij przednią nogę do tylnej i śmiało, wszystko jedno, w którą stronę jesteś. Ponownie wykonaj pozycję dziecka. Połóż czoło na macie. Weź kilka głębszych oddechów. I stąd odepchnij się rękami od maty. Podnieś tułów do góry i przechodzimy już do leżenia. Rę-, nogi do przodu. Połóż się na plecy. I leżąc na plecach, kolana są ugięte, ręce szerzej na boki i delikatnie przenosisz kolana w prawo i w lewo. Ja jeszcze mam trochę zatkany nos, więc jak czuję, że po kilku oddechach nosem jednak mam za mało tlenu i potrzebuję zaczerpnąć więcej powietrza, to śmiało otwieram usta. Pamiętaj, nic na siłę, każdego dnia czujemy się inaczej, więc po prostu idź za tym, co jest intuicyjne, szczególnie jeśli to dotyczy niedotlenienia. Ok, i jak będzie mniej więcej porówno, kolan na prawo i na lewo, wróć nogami do centrum i chwyć na chwilkę kolana do brzucha, przytul i delikatna kołyska w prawo, w lewo. Już zmierzamy prawie do końca praktyki. Zależało mi na tym, aby dzisiaj trochę rozruszać kręgosłup, roz-, rozruszać nogi, biodra i skończymy sobie dzisiaj w pozycji, która otwiera biodra i też otwiera klatkę piersiową. Będzie to wariant pozycji Baddha Konasana. Złącz sobie podeszwy stóp, kolana rozłóż na zewnątrz. Pamiętaj, jeśli dłużej będąc w tej pozycji czujesz duży dyskomfort, czujesz kłucie w biodrach, to wtedy odwróć sobie pozycję, czyli stopy idą trochę na zewnątrz, a kolana się łączą. Jeśli chodzi o ręce, pozycja kaktusa, czyli kąt prosty w łokciach. Możesz ściągnąć łopatki, żeby uwypuklić mostek do góry i połóż po prostu ręce po bokach ciała. Zamknij oczy. I tu sobie zostaniemy dziesięć świadomych oddechów.
Następnie zacznij poruszać delikatnie nogami, dłońmi, ramionami. Pamiętaj, że jeżeli leżąc jest Ci zbyt zimno, możesz zawsze coś, czymś się przykryć, założyć coś na siebie. U mnie jest w miarę ciepło, ale tak tylko mówię, gdyby było u Ciebie zimno, to też nie chcemy <laughs> leżeć przecież i marznąć. I powolutku przekręć się na bok i przez bok, odpychając się rękami, wróć tułowiem do pionu. I to byłoby tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że czujesz się chociaż trochę lepiej. E, taki sezon przeziębieniowy, więc życzę Ci dużo zdrowia. E, ja nazywam się Wiktoria, dziękuję Ci, że byłaś ze mną na kanale Project Balance. Jeśli Ci się podobało, zostaw kciuka w górę, komentarz, jeśli masz ochotę coś powiedzieć i do zobaczenia. Cześć!